Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy końcówkę wakacji, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak wiecie, ja w swoim systemie ostatnio zmieniam bardzo, bardzo mało rzeczy, a właściwie od dłuższego czasu to nic nie zmieniłem. Nagrywałem dość dużo filmów na temat moich zespołów głośnikowych poprzednich, czyli moich klonów T A D ów dwadzieścia cztery zero dwa, a dziś posłuchacie odrobinę o tym, na czym gram już od, myślę, chyba ponad roku, może trochę więcej, czyli Avantgarde Acoustic Uno M K dwa. To są te zespoły głośnikowe. Czyli mamy tutaj typowy zestaw, y, dla głośnika, tubę dla głośnika średniotonowego, tuba dla głośnika wysokotonowego i subwoofer, gdzie mamy dwa głośniki dwudziestopięciocentymetrowe. Otworzę. Papierowe. E, wrzucę kilka dalej zdjęć i opis, e, całych, e, zespołów głośnikowych, jak również moje odczucia, jeżeli chodzi o wrażenia odsłuchowe. Ale po, pokrótce. Dwa głośniki dwudziestopięciocentymetrowe, membrana papierowa, gumowe zawieszenie. E, wydaje mi się, że są to przetworniki marki Beyma wykonane specjalnie na zlecenie Acoustic Avantgarde. Głośnik wysokotonowy to jest Beyma i Acoustic Avantgarde stosuje tą Beymę dosyć długo. E, chyba coś tam później sobie zmodyfikowali, czy tak jest, nie jestem pewny do końca. Natomiast ciekawostką na pewno jest głośnik średniotonowy, który jest produkcji Davisa, czyli francuski. Mm, I co ciekawe, nie ma on żadnej zwrotnicy po drodze, nie ma żadnych elementów biernych. Y, jeżeli chodzi o głośnik wysokotonowy, mamy cewkę i kondensator Mundorfa. Wrzucę też zdjęcie, e, bo już to oczywiście rozbierałem. E, I subwoofer od wewnątrz też kilka zdjęć wrzucę. E, dlaczego nagrywam ten film tak na koniec wakacji? Ponieważ niebawem stanie tutaj coś zupełnie innego, ale to nie jest też tak, że ja pozbywam się swoich Acoustic Avantgarde, one są, ale będą gdzie indziej, e, przez jakiś, e, dłuższy okres czasu, mam nadzieję. A ja będę miał sposobność i możliwość i już teraz Wam zapraszam, e, zapraszam Was na swój kanał, gdzie będę pokazywał kilka innych interesujących zespołów głośnikowych, które będę miał okazję gościć w swoim systemie. Wrzucę jeszcze taką lekką wrzutkę, jak to wygląda z bliska, czyli akustyki Avantgarde Uno. Mm. No i posłuchajcie też, jak to, e, ja charakteryzuję brzmienie tych kolumn głośnikowych. Oglądajcie.
Dobra, teraz tak z bliska, jak obiecałem.
Duża tuba. Ciekawostką jest to, że tak jest wyprofilowana, że ma osiemdziesiąt procent dźwięku emitowanego przez głośnik docierać do mnie, do słuchacza. Czyli generalnie hmm, panele akustyczne, które miałem, hmm, pozbyłem się ich. Okazało się, że nie były aż tak bardzo mi potrzebne i wcale nie poprawiały mi w jakości dźwięku. Oczywiście dywan jest, żeby nie było. Eee, no ale no nie wiem, na razie nie jest potrzebny. Różnych rzeczy szukałem, kombinowałem. Zobaczymy, jak to dalej zostanie. Głośnik wysokotonowy, czyli tuba wysokotonowa. W środku widać driver kompresyjny od Bejmy i głośniki basowe od też moim zdaniem Bejmy. W elektronice nic się nie zmieniło, czyli nadal użytkuję, użytkuję te Audio Custom i trochę tak samemu też i nie tylko zbudowany razem z chłopakami swój, swoje monobloki na dwa trzy z transformatorami Trafoniki. Dobra. Jeszcze Wam tutaj pokażę w drugiej, jak to wygląda od tyłu. Przepraszam, że tak latam kanałem, ale yy, kamerką, ale tutaj się odrobinkę, no tutaj rozjaśnimy, spróbujemy to rozjaśnić. Terminale W B T. No i tak wygląda panel tylny. Hmm. Czyli mamy gniazdo, regulatorki i zielone gniazdo. Jak widzicie, z tego gniazda, do którego jest doprowadzany sygnał ze wzmacniacza, idą duelundy do głośnika wysokotonowego, a później kaca dla średniotonowego. Tak mi jakoś to wyszło z odsłuchów. I też po propozycji i odsłuchach w innych zespołach głośnikowych, że te kacy jak najbardziej się spisały. No dobra. No to teraz posłuchajcie i poglądajcie troszkę zdjęć. A wiecie co? Pomyślałem, że jednak jeżeli chodzi o recenzję, to postaram się przeczytać recenzję pana Roberta Schmitza-Niehausa, który pisał dla niemieckiej prasy audio. I zanim przeczytam tą recenzję, to tak wspomnę o O kilku rzeczach, które mnie urzekły w tych zespołach głośnikowych. Bezpośredniość, otwartość, ale nie taka jak w tadach. Trochę tego brakuje, w tadach była lepsza. Szczegółowość, to, że są bardzo kierunkowe i mogę doskonale sobie ustawić bazę stereo. I też o jednej wadzie. Przede wszystkim subwoofer. I często bywało tak, że tak jak w elektrostatach, często, albo nie często, zazwyczaj problemem jest zgranie sekcji niskotonowej ze sekcją średniej i wysokotonowej. Tu jest trochę podobnie. Też ten subwoofer odbiega od tego, co jest w stanie zaprezentować tuba średniotonowa wraz z tubą wysokotonową. Moim problemem raczej jest to, że w tych kolumnach nie podoba mi się jakość niskich tonów do końca. Mogły być szybsze, bardziej dynamiczne, bardziej zróżnicowane i taka mała wada użytkowa. Te wzmacniacze odrobinę brumią. Lekki szum jest słyszalny, jest. Może to niektórym przeszkadza, wiem, że później były pewne usprawnienia, modyfikacje wzmacniaczy. Pewnie o tym kiedyś pomyślę, natomiast no, aż tak bardzo mi to nie przeszkadza. Dobra, posłuchajcie zatem, co pan Robert Schmitz miał do powiedzenia w temacie zespołów głośnikowych. Uwielbiam oddychać, odchylać się na krześle i zamykać oczy, aby całkowicie zanurzyć. Wtedy zapominam o wszystkim, co mnie. Te chwile w moim życiu są dla mnie niezwykle ważne i robią wielkie, aby móc na bieżąco oddawać się przyjaciółom. Odkąd mam w swoim pokoju odsłuchowym system tubowy Uno firmy Avantgarde Acoustic, liczba godzin, które uwielbiam spędzać przed systemem, zdecydowanie. Warto o tym wspomnieć, bo do tej pory nie udało mi się znaleźć dostępu do takich. Jednym z najbardziej przerażających przykładów tego gatunku jest dla mnie os-, które dla mnie mieści się pod synonimem rażąco dynamicznej, ryczącej kostki. Ciekawe sformułowanie, kolega. I demonizuje cały gatunek, tłuste basy, powierzchowną średnicę i niekwestionowaną. Ponadto na naszej scenie jest wielu przeciętnych deweloperów, którzy mają czelność wypuszczać na rynek okropne głośniki. Chciałbym wspomnieć o dwóch godnych uwagi wyjątkach, nie pretendując do wyczerpania, czyli A Cappella, to pewnie i C D. Już nie pamiętam, mogło być, ale jakieś takie zespoły głośnikowe były. Niektóre są dość drogie, inne wybierają bardziej niekonwencjonalną z technicznego punktu. Jednak jedna i druga firma mogą być dumne ze swoich. A teraz czas stanąć w obronie trzeciego producenta, Holgera Fromme, szefa Avantgarde Acoustic. Jego Uno, będące przedmiotem tej recenzji, to najmniejszy potomek w aktualnym, zanim plasują w górę duo oraz trio, które potrafią jeszcze więcej, ale cenowo są już w zdecydowanie innej lidze. Uno nie tylko otwiera nowy wymiar słuchania muzyki, ale także wymaga przemyślenia konstrukcji. Choć dwie sferyczne tuby o fali sferycznej, w tym aktywny subwoofer, mogą być znacznie mniejsze niż ich większe rodzeństwo. Przeciętni ludzie traktują je z należytym, że te kolumny mają coś bardzo indywidualnego, niepowtarzalną charyzmę. Coś takiego ma dla mnie szczególny urok. Ponieważ lubię tego typu stylizacje, uważam je za ciekawe, ekstrawaganckie i w jakiś sposób przyjemnie odmienne. Chociaż Uno ma sto czterdzieści pięć centymetrów wysokości, pięćdziesiąt siedem centymetrów szerokości i niezwykłe siedemdziesiąt jeden centymetrów głębokości, Są przeznaczone do raczej mniejszych pomieszczeń. Powinno wystarczyć szesnaście metrów kwadratowych. Zatwierdzone przez moją żonę. Zanim wdasz się w intensywną relację z... Nie zdziw się więc, jeśli wkrótce po zakupie firma spedycyjna dostarczy dwa potworne kartony, które zajmą co najmniej połowę garażu. Ten pierwszy kontakt w okolicy jest niezwykle profesjonalne opakowanie pozwala zignorować gwałtowny spadek finansów rodziny. Ale zanim zaczniesz cieszyć się muzyką, musisz jeszcze ciężko. Ciężkie U N O jest dostarczone przez sprzedawcę lub producenta w stanie gotowym do użycia, ale ze względu bezpieczeństwa obie tuby zamontowane są w pozycji transportowej, transportowej oszczędzającej miejsce. W zależności od pozycji odsłuchowej mocuje się bezpośrednio w ramie na jednej z trzech możliwych śrub radeł. Ja trochę kombinowałem i szukałem tej właściwej pozycji, chyba mi się... Czyli głośnik wysokotonowy jest odrobinkę poniżej moich uszu, a uszy mniej więcej na wysokości tej odległości pomiędzy głośnikiem średnio a wysoko. Dobra. Ważne jest, aby upewnić się, że w rurach obudowy wybrano ten sam otwór. Dobra. Subwoofer aktywny jest swobodnie wiszący pod tubami, dodatkowo połączony z drążkiem za pomocą śrub radełkowanych, co oznacza bardzo dobrą izolację. No nie wiem, jeszcze na tym muszę się zastanowić, stosować jakieś kolce i jakiegoś innego. Zakres transmisji głośnika wysokotonowego teoretycznie rozciąga się do mniej więcej jednego kilo, mm, trochę wyżej, od jednego kilo, dzięki niezwykle dużemu magnesowi ważącemu trzy kilogramy wysokotonowo. Osadzony jest w wydłużonej obudowie, która jest dosyć ciężka i sprawia niezwykle solidny. Zamontowany na małej tubie o fali sferycznej wytwarza ciśnienie akustyczne o wartości stu decybeli. Dobra. Kopułka przetwornika ścianowego ma średnicę sześćdziesiąt pięć milimetrów. Mimo że to obudowa stu milimetrów, również tutaj programiści przywiązują dużą wagę do zasięgu transmisji. W trybie pełnego zakresu biegnie bez kontroli w dół, co jest możliwe dzięki systemowi C D opracowanemu przez Avantgarde. To jest to, o czym Wam mówiłem. Otóż głośnik średniotonowy nie ma żadnej. O pracę w zakresie niskich częstotliwości dba aktywny subwoofer z dwoma przetwornikami basowymi osiem ohmów dwieście siedem sprawę dwadzieścia pięć połączone równolegle. Obudowa została usztywniona od wewnątrz, aby zapobiec wibracjom, które mogłyby maksymalnie pogorszyć. Aktywna zwrotnica umożliwia ciągłą zmianę poziomu częstotliwości zwrotnicy za pomocą. Oznacza to, że system można dostosować do osobistych upodobań, nawet w sytuacji, gdy konfiguracja ma klucz. Trójstopniowy przełącznik filtr subsoniczny również z tyłu modułu basowego umożliwia wybór pomiędzy dwadzieścia dwa pięć tuby. To tak zwane transformatory ciśnieniowe, których w połączeniu z przetwornikiem działają dokładnie odwrotnie niż ucho. To oczywiste. A ponieważ nasze uszy funkcjonują podobnie ze względów strukturalnych, dostrzegamy najsubtelniejsze. Chociaż w porównaniu z niektórymi Zwierzętami możemy używać naszych zmysłów jedynie w podstawowym. Dobre tuby można zatem porównać do szkła powiększającego, jeśli chodzi o odtwarzanie muzyki. Bezlitośnie odkrywają każdą możliwą słabość sprzętu źródłowego lub zainstalowanego oprogramowania. Ciekawe e, miał tutaj, co miał na myśli. W tych przypadkach z pewnością można mówić o charakterze mimozy, zwłaszcza gdy przetworniki dźwięku są tak szybkie jak te awangardy. Szybkość jest ważnym kryterium. Im bardziej zaawansowane są możliwości systemu, tym więcej informacji może on przekazać. Dlatego projektanci Avantgarde Acoustic skupiają się bardziej na reakcji, na stany przejściowe niż na zachowaniu rezonansowym. Dla nich ten okres czasu pomiędzy przyłożeniem napięcia elektrycznego do, zaci- do zacisków głośnika a momentem osiągnięcia określonego poziomu dźwięku jest szczególnie ważny, ponieważ każdy głośnik może przetwarzać tylko informacje, które są wolniejsze od niego samego. Wszystkie pozostałe drobne informacje są nieuniknione, które połyka głośnik. Dobra. Avantgarde Acoustic zasadniczo współpracuje z tubami sferycznymi. Zdaniem Holgera Fromme unikają one typowych błędów w konstrukcji wykładników. Zakładają one błędnie, że od początku tuby rozchodzi się płaskie źródło dźwięku. Nie uwzględnia to faktu, że składowa dźwięku biegnąca wzdłuż osi tuby musi pokonać krótszą drogę do słuchawki. Lejki z falami sferycznymi oferują znacznie lepsze warunki radiacyjne, ponieważ skupiono się tutaj na tym, aby powierzchnia fali w tubie nie była płaszczyzną prostopadłą do osi, ale mają kształt kopuły przy kącie stu osiemdziesięciu stopni. Otwór tuby jest dwa razy większy niż tuby wykładniczej, co skutkuje bardziej równomierną charakterystyką promieniowania w całym pasie. Avantgarde Acoustic twierdzi, że jest pierwszym producentem na świecie, który produkuje tuby o fali sferycznej przy użyciu złożonych technologii formowania wtryskowego. Płynny plastik A B S jest wtryskiwany do stalowej formy pod ciśnieniem do dwa i pół tysiąca ton. Tolerancje maksymalne zero przecinek mają zagwarantować wcześniej nieosiągalną dokładność wymiarową tuby. Wiedząc o trudnościach ze strojeniem zwrotnic, w przetwornikach zastosowano system Controlled Dispersion. Oznacza to, że każdy przetwornik pracuje tylko w ściśle określonym zakresie częstotliwości. Pomiędzy membraną a szyjką tuby umieszczono małą komorę. Głośnik nie promieniuje bezpośrednio, ale raczej przez niewielką objętość komory powietrznej do otworu szyjki tuby. Ta objętość powietrza działa jako rodzaj filtra środkowo-przepustowego i automatycznie tłumi częstotliwości, co jest równoznaczne ze stromym spadkiem w punktach. W oparciu o tą technologię głośnik średnicy działa bez zwrotnicy. Tylko głośnik wysokotonowy jest chroniony kondensatorem. Wynik: niewiele elementów w ścieżce sygnału korzystnie wpływa. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o takie techniczne zagadnienia. A jak to chodzi o takie wnioski, jeżeli chodzi o brzmienie?
Recenzent pisze tak, podsumowuję. Krótko mówiąc, grają znakomicie. Nie oznacza to jednak, że chcesz mieć do czynienia z jeszcze większymi kolumnami. Wysoka skuteczność ponad sto decybeli czyni je idealnymi towarzyszami zabaw dla wzmacniacza. Ale on wie bardzo dobrze, jak odzwierciedlić różne cechy. Niemniej jednak obsługa elektryki jest dość prosta, ponieważ z bardzo niedrogimi wzmacniaczami Holfi współpracują bez żadnych. Jeśli podoba Ci się tego typu reprodukcja, super głośnik może zostać za stosunkowe wówczas dziesięć tysięcy dziewięćset marek. Dlatego cieszę się, że mogę wrzucić za burtę wszystkie moje błędne uprzedzenia i przeprosić. No, niektórzy mają duże uprzedzenia do zespołów głośnikowych tubowych. No co wam mówić? Ceny znacie, wymiary znacie, sto decybeli, osiem ohm. Tak to właśnie wygląda. Pozdrawiam Was.